Cristoforo Morales, Bekannte Meg Foditie, Piotr Janczak, Kyrie, Gordon Young, Alleluja. Zaśpiewać pierwszej stolicy Polski to obowiązek każdego szanującego się chóru. Zobaczmy, jak CANTO zrobił to w Gnieźnie.
Mnie, gdy pracuję, ale kocha, gdy śpiewam. Posłuchajmy, Łukasz Urbaniak, Crucifixus, Ernani Aguiar, Psalm 150.
Crucifixus, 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 etiam pro nobis, etiam pro, etiam pro, etiam pro nobis, etiam pro nobis.
Laudate Eum in sono tube. Laudate Eum in quaternio et cithara. Laudate Eum in cornis et organo. Laudate Eum in cymbalis jubilationis jubilationis.
Akademii Muzycznej w Bydgoszczy. Jego utwór Crux Fidelis zdobył drugą nagrodę w konkursie Stowarzyszenia Chórów Kościelnych Cecylianum. Jacek Kujawski jest autorem kolejnego utworu. To jest wyjątkowa chwila, bo będzie to prawykonanie utworu Crux Fidelis. Na wspólny śpiew CANTO. Zapraszamy serdecznie Jacek Kujawski z chóru CANTO. Kraków jeszcze nigdy tak jak dziś nie miał w sobie takiej siły i może to ten deszcz, może przez tę mgłę, może to mój nastrój, ale w każdej twarzy ciągle widzę Cię. Nie było ich w Krakowie zbyt wielu, a Wowscy Brockton. Zapraszamy bardzo serdecznie wszystkich Państwa tutaj przed scenę. Brawa, brawa, tak, oczywiście. Jest tylko sobą, dzięki tym firmom dzisiaj możemy świętować 20. urodziny chóru CANTO.
Unika, Instal Projekt, Fabryka Fajansu, Obakofarb, F-Metal, MPWiK, KDBS, Maxim, MBEC, Anwil, Saniko i Drogton. Zapraszamy Państwa.
To ty?
Grafiki, obrazy przygotowane specjalnie na tę okazję przez Adama Zaporę. To są osoby, to są firmy, dzięki którym właśnie dziś, 15 października 2011 roku, możemy świętować 20. urodziny chóru CANTO. Brawo, tak, dziękujemy Państwu bardzo serdecznie. I prezydent Włocławka, zapraszam. Specjalne podziękowania także i dla Urzędu Marszałkowskiego i Urzędu Miasta. Sławomir Kopyć, Andrzej Pałucki. Za wielkie serce dla muzyki. Wielkie brawa. Dziękujemy bardzo serdecznie. Kilkanaście firm przez 14 firm przez instytucji przez 20 lat sponsorowało chór CANTO. Prosimy o więcej oczywiście. Brawo. Dziękujemy bardzo. Unika, Instal Projekt, Fabryka Fajansu, Obakofarb, F-Metal, MPWiK, KDBS, Maxim, MBEC, Anwil, Saniko, Drogton, Urząd Marszałkowski, Urząd Miasta. Za wielkie serce dla muzyki. Dziękujemy bardzo. Jeszcze moment dla fotoreporterów. Nikt nie wiedział, że super anioły powędrują do dwóch osób, do dwóch mężczyzn. Zapraszam na scenę Romana Kozickiego i Andrzeja Pałuckiego. Zapraszam serdecznie. Super anioły od chóru CANTO na 20. urodziny Włocławskiego Chóru.
Super Anioły, Andrzej Pałuski, Roman Kozicki. Będzie czas, aby złożyć życzenia, aby pogratulować. Owo piękne anioły od chóru CANTO na 20. urodziny. Zapraszam tutaj przed scenę aż 20 osób, którym CANTO chce podziękować. Aleksandra Biernacka, Beata Chełminiak, Urszula Frąckiewicz-Dorszewska, Karolina Matusiak-Bednarek, Wanda Muszalik, Maria Pasturczak, Monika Rubczak, Anna Sobczyk, Ewa Szczepańska, Małgorzata Ziółkowska. Wszystkie panie bardzo gorąco zapraszamy i dziękujemy. Anioły specjalnie dla pań od chóru CANTO na 20. urodziny. Aleksandra Biernacka, Beata Chełminiak, Urszula Frąckiewicz-Dorszewska, Karolina Matusiak-Bednarek, Wanda Muszalik, Maria Pasturczak, Monika Rubczak, Anna Sobczyk, Ewa Szczepańska i Małgorzata Ziółkowska. Specjalne anioły dla pań. Ale to nie jest tak, bo to jest chór mieszany oczywiście, to nie jest tylko i wyłącznie chór żeński, więc są też specjalne anioły dla panów. Zapraszam bardzo serdecznie panów po odbiór aniołów. Specjalnie panowie Janusz Hołda, Łukasz Daniewski, Jan Jabłoński, Jacek Kuźniewicz, ksiądz Teodor Lenkiewicz, Adam Pawlikowski, Jan Polak, ksiądz Zbigniew Szygenda, ksiądz Stanisław Waszczyński, Grzegorz Wysocki. Panowie, zapraszam bardzo serdecznie. Tutaj przed scenę po odbiór specjalnych aniołów.
Zapraszamy również do odebrania naszego anioła Marcina Michalskiego. Bardzo prosimy.
Szanowni Państwo, nie wiem, czy to działa. Działa. Świetnie, bo sam się nie słyszę. Szanowni Państwo, idąc na dzisiejszy koncert, wiedziałem, że idę na ucztę. Ale idąc na ten koncert, zastanawiałem się po drodze, co trzeba zrobić, żeby odnieść sukces.
I na początku ciemna scena, chór w ciemnościach schowany i po chwili zaczyna się rozjaśniać. I wtedy zrozumiałem, trzeba mieć mistrza. I Zespół Szkół Muzycznych ma mistrza w osobie pana profesora Szczepańskiego. A że jest mistrzem, to wszyscy wiemy, ale dziś, siedząc w pierwszym rzędzie, zwróciłem uwagę na jeden element. Wszystkie oczy nieprzeciętnej urody dziewczyn skierowane były prosto na niego, a buzie uśmiechnięte. Proszę Państwa, w tym momencie zacząłem mu zazdrościć. Choć początek był trochę fatalny, bo pan redaktor Michalski, cytując świętego Augustyna, zmartwił mnie trochę, że ja akurat tych przymiotów nie mam i dosyć, że na ziemi sprawiam kłopoty, będę sprawiał ich w niebie. Ale jak otrzymałem anioła, zrozumiałem, że chyba tak źle nie będzie. Proszę Państwa, moglibyśmy długo i na pewno bardzo dobrze mówić o samym mistrzu i chórze CANTO i pewnie nigdy nie udałoby się wszystkiego powiedzieć. Ale chór CANTO od 20 lat jest uważany za ambasadora Włocławka w Polsce i w Europie. A skoro jest ambasadorem, to musi mieć i ministra spraw zagranicznych. A więc pan profesor Szczepański jest ministrem spraw zagranicznych Włocławka, a wszystkie piękne panie i panowie są naszymi ambasadorami. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za tak wspaniałe reprezentowanie i popularyzację Włocławka w całej Europie. To jest naprawdę wielkie osiągnięcie dla nas wszystkich, włocławian. To jest dla nas wielkie szczęście, że mamy ludzi tak utalentowanych. Mamy wielkie szczęście, że mamy ludzi tak kochających Włocławek i sławiących go. Życzę wam, aby sukcesy nieustannie spływały na was, a buźki były jeszcze bardziej uśmiechnięte z radości, że możecie uczestniczyć w sztuce przez wielkie S i sławić Włocławek. Dziękując wam za to, proszę przyjąć, panie profesorze, na pana ręce w dowód wdzięczności medal prezydenta Włocławka dla chóru CANTO i adres okolicznościowy. A życzenia wszystkie składam w imieniu własnym i obecnego tu przewodniczącego Rady Miasta, który mnie upoważnił do przekazania tych życzeń od Rady Miasta. A więc sukcesów, sukcesów, sukcesów.
Mistrzu, dostojni goście, przed chwilą byliśmy rzeczywiście, jak powiedział pan prezydent, uczestnikami prawdziwej uczty. Ale myślę, że jeszcze ważniejsze, że tych kilkadziesiąt osób styka się z absolutnym pięknem, z absolutnym dobrem w ustawicznej pracy. Czyni pan dobro, panie dyrygencie, czyni pan Włocławek piękniejszym miastem.